Jedną z ogromnych przyczyn samotności, osamotnienia jest, są niesłuszne oskarżenia. Ja nie mówię o jakichś takich kontrowersyjnych oskarżeniach. Może to była moja wina, może nie była. Nie, tak, ja mówię o takich bardzo odległych oskarżeniach, które jednak są. E, no, doświadczyły tego wszystkie dzieci, dzisiaj już dorośli ludzie po czterdziestce, po pięćdziesiątce, którzy jakimś cudem znaleźli się winnymi rozwodu swoich rodziców. No, ci, którzy oglądają to wideo, wiedzą, jak to jest. Tak? I mówili ci potem mądrole, terapeuci, księża, imamowie, rabini, lekarze. Nie, to nie jest wasza wina. No i te dzieci tak się cieszą. No tak, to nie jest nasza wina, absolutnie. Przecież to nie przeze mnie rozwi- rozwi- rozwiodła się mama z tatą, tata z mamą. Ale już tutaj koledzy, koleżanki mamy, rodzina mamy, czy tam znajomi i sąsiedzi wiedzą lepiej, no bo przecież trzeba się teraz mamą zająć w tej trudnej sytuacji, ta, ta z tatą porozmawiać w tej trudnej sytuacji. No i te dzieci pięcio do tam <laughs> piętnastoletnie jakimś cudem, no właśnie stają się odpowiedzialnymi za błąd swoich rodziców, na pewno za ich decyzję, tak? Za ich decyzję, nie? No i te wszystkie mądrości tych bardzo mądrych, ja tutaj tak no, mówię prześmiewczo, bo stają się nic nie warte te mądrości ludzi duchowych i lekarzy, i terapeutów, i psychiatrów, którzy, którzy z dziećmi rozmawiali, mówili, przekonywali, zaklinali na wszelkie świętości. To nie jest wasza wina. Na nic się mają te ich przekonania bazujące na faktach. To mama rozwiodła się z tatą, tata rozwiódł się z mamą, a wyście ich nie rozwodzili, <laughs> tak? No ale już przecież wszyscy wiedzą lepiej, wiedzą lepiej, co teraz powinno zrobić dziecko. Zająć się matką i ojcem. No i a jak się nie zajmą należycie, to znaczy, nie wiem, co mieliby zrobić, iść do pracy w wieku siedmiu lat? Zostawmy. To nawet jak w dorosłości te dzieci już później trzydziesto-, czterdziesto-, pięćdziesięcioletnie wiedzą doskonale, to nie była ich odpowiedzialność, rozwód rodziców, to i tak z tym żyją i pamiętają te komentarze, które nierzadko wracają z ust trzęsących się już i stojących nad grobem sąsiadów i znajomych matki i ojca, którzy przypominają, że się nienależycie zajmowałeś mamą i tatą po ich rozwodzie. Ym, ja powiem tak jak Mormon w tym momencie, czyli członek Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych Dniach Ostatnich. Były jakieś tam oskarżenia, które Pan Jezus na swoim, na swoim sądzie słyszał, yy, które były zgodne z prawdą, tak? No faktycznie coś tam powiedział takiego i tak dalej, ale te oskarżenia, które padły na koniec, takie wiążące, które zaprowadziły go na krzyż, no nie miały w ogóle związku z jego działalnością. Tak, yy, Pan Jezus był z Nazaretu, tak, syn Marii i Józefa, był jednym z wolnomyślicieli, powstańców narodu żydowskiego, tak z perspektywy przyziemnej i świeckiej funkcjonował i oczekiwano od niego, że poprowadzi powstanie przeciwko Rzymowi, czego nie zrobił. Na domiar złego jeszcze głosił taką straszną teorię, oto Królestwo Boże w was jest. Jakoś to nie przegoniło Rzymian, prawda, z naszej ojczyzny. No i za ten i inne, troszeczkę politycznie niewygodne poglądy został zawiedziony na krzyż, wydany Rzymianom jako przywódca powstania żydowskiego i tak głosił jego tytuł, jego tytuł winy: Jezus z Nazaretu, król żydowski. Najgorszy, jedna z najgorszych, nie chcę powiedzieć, że najgorsza, ale jedna z najgorszych samotności to jest ta, która kompletnie nie jest, która jest, wynika z bycia obarczonymi winą za coś, czego naprawdę się nie zrobiło, a co w ogóle nawet nie było nie tyle związane z naszymi, nie związane z naszymi intencjami, ale w ogóle było poza nami, jak ten przysłowiowy rozwód rodziców albo, nie wiem, śmierć prababci, którą widzieliśmy raz w życiu, w wieku lat dwóch. W ogóle jej nie pamiętamy. Może to jest nasza wina, że nie pamiętamy. Przecież taka dobra osoba, no jak możesz nie pamiętać prababci? Ludzie dookoła nas są zawsze ekspertami od naszego życia. Tutaj chciałbym zachęcić do polityki Pana Jezusa, tak? To znaczy nastawienia drugiego policzka, tak? Czyli niech se gadają i nie odwzajemniać tego. Nie róbmy z siebie eksperym, ekspertów w życiu innych ludzi. Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, tak? Jeżeli ludzie są ekspertami w twoim życiu i już oni wiedzą lepiej, dwa razy w życiu cię widzieli i wiedzą lepiej, może w ogóle, co z tobą jest nie tak i co powinieneś w swoim życiu poprawić, to, tym ba- to właśnie na pewno jednej rzeczy nie rób. Nie zwracaj im tej mądrości. Mm. Zostaw to, zostaw to, zostaw to. I to jest właśnie skuteczny sposób na poradzenie sobie z taką, z tym stanem samotności, osamotnienia, które wynika z bycia wplątanym w matnię oskarżeń, które nie są związane z naszym działaniem, z naszą obecnością tak. No, byliśmy dziećmi rozwiedzionych rodziców, byliśmy prawnukiem nieżyjącej i tragicznie zmarłej prababci, ale znajmy swoje miejsce. Właśnie w sytuacji takich oskarżeń, w tej samotności, w tym osamotnieniu, bo ja jestem absolutnie zwolennikiem przyjmowania złych, tragicznych doświadczeń do serducha, bo wtedy będzie można je opanować, tak?
Właśnie w takiej sytuacji, takich oskarżeń, przyjmijmy to, że ludzie coś tam sobie mówią, uważają i skupmy się na tych rzeczach, które naprawdę były naszą winą. A może tam ci ludzie w ogóle, w ogóle nawet o tych sprawach nie wiedzą, tak? I zajmijmy się tymi rzeczami, które życie od nas oczekuje, a nie najmądrzejszy na świecie sąsiad. Trzymajcie się, dacie radę.